To, to, to chyba się przewi- musimy przywitać. Siema, z tej strony Kamil, jest z nami ta i gramy w, na Infograszkach.
Tomek.
Bo w sumie to, to jest jedyny kanał, tak. Dobra, gramy.
O, czterdzieści pingu. Zjadalne.
Ja jest nawet. Więc walczymy z, kurde, lekarzami. Tomek, nie zabij się. Nie zabij się. Masz tyle do życia jeszcze. A co to za taki, taki maly, malutki wesyn? Tylko Tomek uważaj, bo jak zginiesz, to... To się nie zespałnisz. Um.
Dostałem osiągnięcie za...
A, nie, respawnujesz się.
O, siema.
Okej, dobra. Okej, dobra, oni naprawili to, dobra. Tomek, nie! Tomek, Tomaszu. O, o Jezu, what?
Ujgło.
O, o, dobra, jest. Mamy, mamy tego gościa. Dobra.
On nie ma przytomności, ale już ją odzyskuje.
Okej, wrzuciłem gościa, ale chyba wrócił. O, ale ten będzie zgniatany. Nie, no, no, no. Nie, nie. No, no, amigo. No, no.
Nie, nie, nie.
Ty, ty to, to do mięsiarni.
Biorę cię ze sobą. Off.
Dobra, spoko. Jest git. Jest dobrze.
Siema. Off.
Um.
There's nothing we can do.
There's... We can do anything! I can do anything! Au. <clears throat> Zrąbany jesteś, Pete. O, o, o. Kurde, combat! Mortal Kombat! Au. E, stary. Stary. Słuchaj.
<laughs>
Ej, ej.
Hej!
O!
Yeah!
Jej, wygraliśmy. It's takie easy jest. Znaczy...
Zdechłem.
Znaczy...
Prawie w każdej rundzie.
Znaczy... Dobra. Ig ignorując to! Był grinder, teraz jest incinerator. Teraz mamy to. Dobra. Do ognia! Nie!
Moja czapa!
O ty, jak mu śmiesz mu czapkę zniszczyć? Ty! Okej. Ej, chodź, żebyś miał czapkę, jak zginiesz. Inżynier? Zobacz, czy tam, czy tam działa coś.
Śpi.
I... Nie! M.
Off.
Tam...
Oh nine.
Zrzuć to dziecko, zrzuć to dziecko, dajesz.
There is nothing we can do.
Uda ci się. O nie. Jego matka. Ale czemu małe dzieci muszą być zawsze denerwujące w grach? Te są... O, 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 o kurde.
Nie, nie gadaj, że on ma takie eje.
Co jest? Ej, no ale to jest scam. Dzieciak się trzyma.
O nie!
Nie, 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 no co to za A I?
Nie! Nie!
Co to za A I? Co to jest za A I?
A ten malutki się tutaj trzymał! Nie, musimy jeszcze raz.
Co to jest za A I?
Okej.
O, dobra, uwaga, szybko zanim młody zejdzie.
Okej. Okay. Hmm.
Ale duży się zaraz obudzi.
Spoko. Ten mały już nie będzie problem. Tylko tego dużego muszę. Ta, ta, dajesz, dajesz. O, dajesz kolo. Co zrobisz, co? Co wywalisz?
No i widzisz ten poziom A I? Dla ciebie, a stanę sobie przed nim. Dla mnie, okej, biorę go za nogi, psiu, do ognia. No.
No próbuję łapa, ała. E, e, e,
One, one cię lubią dymać.
e. Um, William Afton.
Nie, nie.
<laughs>
Ale you're never...
O nie. Okej, weź jedną. Jedną...
Nie, nie, nie.
Co to było? Okej, było coraz lepiej, ale w następnym odcinku przejdziemy to.
A. To się wytnie.
To się wytnie.
Dziecko is hibernate.
<laughs> Co skaczesz, ty bagujesz, ty kurde.
A ja myślałem, że to będzie prosta gierka.
Ja też. Ej, no pierwszą grę jakoś nam się udało, what? Pff, kurde, już myślałem, już myślałem. No, dajesz, dzieciaku, tak, tak, tak. No nie. Spoko, ta osoba to mogę. <laughs> Ej, dwadzieścia sześć sekund speedrun. Dobra, jesteśmy gotowi na nich. O nie.
O no.
Nie. Mm, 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 mm. No. Kto tutaj jest Sigmą? Ja jestem! Kurde. Ja jestem! Ja jestem. Ech. No kurde. Tak! Jezus!
O.
Maria, dwie minuty trzynaście sekund. Dobra, jesteśmy gotowi.
Tak. Tak.
Jak ich ubiłem, what? Okej, dobra, dajesz, leci, leci on. Nie, Tomek! Co? Co ich się ubijają tam? Znaczy, dobra, ja tam nie na... na o nie, nie, stary, nie. Jestem, kurde, Spider-Man!
Ty, ty, nie! Moja sieć chyba nie, nie uratuje mnie to.
There is nothing we can...
Okej, wiesz co, może na dzisiaj już tyle.
O.
Ja wiem, że to jest czterdzieści minut, ale... Mm, mm, e, jeżeli wam się podobało, to <laughs> oglądajcie, to subskrybujcie, lajkujcie, co tamkolwiek.
No.
Dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.